Siemano wędkarze Jedi, 27 września, końcówkę mamy, końcówka miesiąca, początek jesieni się zaczyna. No i krótkie wypady za okoniem, za szczupakiem się zaczną coraz częściej na kanale. Jestem dzisiaj sam. Chłopaki Jarek razem z Michałem siedzą jeszcze na trwających zawodach karpiowych na rzece Linge, naszej ulubionej. Nie będę wam dużo mówił, co tam się działo, zobaczycie sobie sami na filmie. A dzisiaj zapraszam was na miejsce, które już widzieliście na poprzednich odcinkach, na kanał. Pomacham dzisiaj troszeczkę ultralightem za okoniami. Miejmy nadzieję, że parę rybek uda się złowić. Pogoda, powiedzmy, na ryby jest dobra, na spacery nie za bardzo, sami zobaczcie. Ciapie strasznie. Mokro, wilgotno, wiatr. Ale to chyba ryby lubią najbardziej. Miejmy nadzieję, że dzisiaj uda się coś połowić. I postaram się coś wam nagrać nowym sprzętem, bo zakupiliśmy dodatkową kamerkę sportową, gdzie postaramy się wrzucać wam więcej takich krótkich odcinków, krótkich filmików, relacji takich z nadwody, gdzie ja też sam czasami wyskakuję w moich okolicach. To chyba tyle. Zapraszam was ze mną nad wodę. Zobaczymy, czy uda nam się coś wydubać z tej wody. Słuchajcie, zaczynamy pierwszy rzut. Miejmy nadzieję, że się coś... W sumie to klątwa pierwszego rzutu. Niedobrze, jakby się zawiesiło w pierwszym rzucie, ale to się okaże jeszcze. Czy to będzie klątwa pierwszego rzutu? O, blaszka nam nie pracuje, liście. Jest bardzo dużo liści. Trochę zmącona woda. Ale niekoniecznie to może być źle dla ryb. No słuchajcie, w końcu maluszek. Miałem 3 wcześniej, 3 wszystkie się spięły. Myślę, że przez to, że ten ultralight do 9 gram nie jestem przyzwyczajony na niego łapać. I jest bardzo miękki, amortyzuje to branie ryby. Muszę mocniej je docinać. A popatrzcie, jak skubią za samą skórkę. Samiusieńką skórkę. Nic nie daje efektów, tylko i wyłącznie blaszka.
Teraz poradziłem sobie już z tymi liściami. Po prostu czekam, aż opadnie blaszka i jednym energicznym ruchem tak jakby zatapiam żyłkę, wprowadzam tą blaszkę w ruch i trzymam szczytówkę w wodzie, żeby ta żyłka szła po prostu jak najniżej, żeby nie łapała tych liści i tych podobnych śmieci, które leżą na wodzie. Mamy kolejnego, mniejszy, ale jest. Kolejny za skórkę, popatrzcie. 3-3. No, uciekaj, maluchu. Dobra, jest w wodzie. Znalazłem takie miejsce dosłownie, gdzie rzucę idealnie w punkt i one pukają i stoją przy jakiejś trawce. Jeżeli rzucę 5 metrów obok, automatycznie nie ma żadnego puknięcia. No i teraz wprowadzam w obszar, gdzie one pukały. Ciekawe, czy jeszcze jakiś się skusi. No, teraz na pusto. Klątwa kamery. Włączasz kamerę, automatycznie przestają się brania, przestaje brać, skubać, pukać, ryby się spinają. Coś w tym chyba jest. No, zmieniłem miejsce przy takiej łódeczce. Jest kolejny ładny okoń. Coś podobny do tamtego. Apsa. O. Ten już troszeczkę głębiej wziął. No, uciekaj. Hops. Poszedł. No i to <laughs> przy delikatnych kotwiczkach czego się nie robi, a dokładnie tego, co zrobiłem. Jeden grot straciłem. Ryby nic nie będzie, on wypadnie. Nie wiem, czy nawet już się nie wypadł. A ja straciłem jeden grot. Nic, spróbujemy dalej. Jest kolejny, ale ten jest ładny, naprawdę ładny. Jeżeli to nie jest szczupak i mi nie obetnie, to jest naprawdę ładny okoń.
Pięknie. Ten jest szczupak. Aj, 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 aj. Ale zapięty jest dosyć dobrze. Zapięty jest dosyć dobrze na same skórki. Więc miejmy nadzieję, że nie zrobi nam tego. I nie obetnie. Muszę go jak najszybciej wyciągnąć z wody. Opsa! Jest nasz. Maluszek. No ale jest. Najpierw go wypnę. Dobra, wypięty. Ops. I wraca do wody. W świetnej kondycji. Nie chcę go długo trzymać, bo są bardzo słabe w tym roku te szczupaki. Nie wiem, o co chodzi, ale są bardzo słabe. Wypuszczamy je. Pięknie, poszedł. Elegancko. Miejsce ma swój urok. Próbujemy dalej. Słuchajcie, kolejny szczupak chyba. Tak mi się wydaje. Tak. Nie wiem, co jest grane w tym miejscu. Jest tyle szczupaków, że wiedziałem, że to się szybko skończy i on to obetnie. Nie, to jest przepiękny okoń. Jezus Maria, jaki okoń piękny. Sami zobaczcie, tylko jak ja go teraz tu wyciągnę, jest wysoko woda. Za żyłkę nie dam rady. Przepiękny okoń. Dosłownie przepiękny. Myślę, że blisko 40. Popatrzcie. Popatrzcie tylko, co za ryba. Gdzie ja go teraz wyciągnę? Nie mam podbieraka. Za samą skórkę siedzi. Przepiękny. Jezus Maria. Przepiękny okoń. Gdzie ja go tu teraz? Oj, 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 oj. <laughs> Nic, chyba muszę próbować, ryzykuję za żyłkę. Bo inaczej szans, myślę, wyciągnąć go nie będę miał. Nic, trudno. Najwyżej spadnie. Żyłka 0,16. Nie, nie, to nie ma szans. Muszę z nim gdzieś podejść. Tylko teraz gdzie? Tu mi blokuje łódka. A tam nie za bardzo jest też gdzie. No nic, próbujemy marszu z nim.
Próbujemy z nim marszu. Miałem taką nadzieję, że właśnie są bardzo słabe brania, nie brało i że wynagrodzi to jakaś fajna rybka. No i udało się. Żeby jeszcze udało mi się go wyciągnąć z wody, to wam go zaprezentuję. Wiecie co, mam kawałek do przejścia. Dam wam znać, czy mi się go udało wyciągnąć. Zresztą sami zobaczycie. Na razie kończę. Zobaczcie to drzewo, niestety przyblokowało mnie i nie dam rady go obejść. Muszę próbować go wyciągnąć jakoś. Niestety, jakoś go muszę próbować wyciągnąć. Ajajaj, że ja się tak nie przygotowałem na to. Myślę, że kotwiczka pęknie, jeżeli będę go próbował wyciągnąć inaczej. Słuchajcie, ściągnę szelki, kamerkę i spróbuję jakoś się tu położyć i go wyciągnąć, bo szkoda było stracić takiej ryby. Najwyżej nagram wam, jak wpadam do wody. A to myślę, że niektórzy na to czekają tylko. <laughs> Nie wiem, gdzie was tu ustawić, żeby tu było cokolwiek widać. Czekajcie, czekajcie, jak ja mam sobie to zrobić? Dobra, ustawimy to tak i próbuję go wyciągać. Co za padaka. Słuchajcie, nie wierzę, czy to się uda. Patrzcie, co znalazłem. Jakaś bańka, pianka wypełniona, rozwalona bańka wypełniona jakaś pianką była. Czy mi się uda w to podebrać? Do tego jeszcze nie grali takich klipów.
Nie no, masakra, jest. Udało się. Udało się. Słuchajcie, udało się. No nie wierzę. To, co się teraz odwaliło, to jest hit. Śmieci przydały się do podebrania ryby. Nie no, to jest jednak nauczka na następny raz. Mały, ale na szyi z tyłu wieszany jakiś podbierak. Wyczepię go i pokażę wam. Sami tylko zobaczcie. Przepiękny okoń. Dosłownie przepiękny. Długości całej rękojeści. Ciężko mi to nagrać. Długości całej rękojeści. Zaraz postaram się walnąć jakieś telefonem fotki, to może uda się wrzucić do filmu. No i miarki ze sobą oczywiście nie mam. Przymierzę go do wędki. No i co? No i zobaczymy, ile ma. W komentarzu pod filmem napiszę, ile ten okoń miał, lub w opisie do filmu, gdzie zachęcam do czytania opisu filmów, bo między innymi takie informacje możecie się dowiedzieć, ile taki okoń miał. Przepiękny. Dobra, robię zdjęcia i wypuszczamy. No słuchajcie, czas zwrócić mu wolność. Mamy do nagrywania pod wodą ten uchwyt, ale myślę, że no nie, no jest ciężko i tu dostęp, nie dam rady tego zrobić, więc wypuszczamy go. Niech sobie ucieka. Pięknie, poszedł od razu do dna. To jest to, przepięknie. Nic się nie działo. Zmieniłem miejsce. Jeden, drugi, trzeci, mały okonek i nagle taka ryba. Pięknie, pięknie. Już jestem przeszczęśliwy. Ciekawy jestem, ile ma. Długości był praktycznie całej rękojeści. Od początku rękojeści, no dosłownie do tej jasnej części, nie licząc tej ciemnej. Dobra, miejmy nadzieję, że jeszcze coś się wydarzy. Na razie jest pięknie. No, teraz dzieciaczek, okonek dzieciaczek, ale też cieszy. Czyżby worek dzisiejszego dnia się otworzył? Jest dobrze. Takimi okonkami też jest przyjemność naprawdę się pobawić, jeżeli biorą. Super, jedziemy dalej. Ależ mi się przyjemnie łowi, co za dzień. Zaczął się średnio, machałem, rzucałem, zmieniałem przynęty. A teraz worek się otworzył i jest zabawa. Pięknie. Kolejny maluszek.
Ale jest. Ależ bajka. Czy to nie jest lepsze niż siedzenie przed telewizorem? I wracaj. I machamy dalej. Machaj wędą, ryby będą. Jak to mówią. Piękne łowienie. Nie muszę łowić ryb metr. Wystarczą mi regularnie takie małe okonki w międzyczasie, takie jak widzieliście wcześniej. Szczupaczek jako przyłów. Pięknie, piękne łowienie. Jest, patrzcie, na zawołanie. O, ale to jest też okoń, ładny okoń. Pięknie udało się nagrać branie. Też niczego sobie. Ależ dzień. Zapowiadał się na naprawdę słaby. A jest pięknie. Popatrzcie, jaki przepiękny okoń. Jest po prostu przepiękny. Baja. Udało mi się go wypiąć. Dużo mniejszy od tamtego. Ale jest. Niech wraca. Myślę, że 30 plus. Od początku wędki do nakrętki od opsa. I wrócił sam do wody. Do nakrętki od kołowrotka. Nic. Będę w domu, będę mierzył. Pięknie. Kolejna piękna rybka. Ale co to będzie? Okonek. Ładny okonek. Kolejny. Jezu, piękny za nim. O, uderzył w niego. O, uderzył w niego. Patrzcie, jak go gryzie. Widzieliście to? Ale sytuacja. O, bije w niego. Stoi koło niego dosłownie. Ale jaja. Pięknie. Nie wiem, czy dam radę go tak wyciągnąć. O, a, udało się. Jezus Maria, co za łowienie. Przepięknie. Popatrzcie tylko. Tylko popatrzcie. Jakie okonie. Przepiękne. Od razu go wypuszczam. Niech idzie.
Pięknie, poszedł. Nie powinno się podobno wypuszczać w tym samym miejscu okoni i powinno się je przytrzymywać, bo płoszą inne. Ale czy tak faktycznie jest? Pewnie tak, ale nie mam żadnej siatki, nic cokolwiek, żeby je tu przytrzymywać, więc po prostu tego robił nie będę. Kolejny okonek pod samymi nogami. Nie jakiś olbrzymi, ale jest. Zmieniłem blaszkę na większą, bo rozmiar tych okoni też się powiększył, że tak powiem, z czasem. Już się obłowiłem, nie chcę jednak już tych drobnych, tak, że tak powiem, męczyć. Postaram się złapać jeszcze jakiegoś większego i będę uciekał, bo tak naprawdę na dzisiaj już mam dosyć. Myślałem nad jeszcze jednym miejscem, ale nie wiem, czy tam podjadę, to się jeszcze okaże. Zobaczymy. Ale jak widać, zaczęło się piękne łowienie. I to myślę, że te brania, te dni będą coraz częstsze, brania coraz pewniejsze, robi się coraz chłodniej w nocy, więc zaczynają się drapieżniki i bardzo mnie to cieszy. No słuchajcie, przemieściłem się. Popatrzcie, jaki sandacz. Przepiękny, myślę, że 70 plus. Coś go musiało, albo barka, albo coś z tych rzeczy musiało go niestety trafić. Czy ktoś go złowił i zerwał się. Przepiękny. No, przed chwilą pokazywałem wam sandacza pięknego. Teraz jest okoń na nowym miejscu. Także kolejne miejsce, gdzie widać piękne ryby, sandacz. Co prawda no martwy, ale jeżeli jest jeden, no to jest ich więcej, a prawdę powiedziawszy z tego kanału mam rekord sandacza sprzed 5 lat. 80 na właśnie taką blaszkę okoniową. Więc trzeba będzie częściej tutaj odwiedzać to miejsce. Kolejny maluszek. Tym razem na gumkę, bo blaszkę zerwałem. Jest zabawa, słuchajcie, pod samym domem. Takie kanały, których się w ogóle nie odwiedza, a są piękne rybki.
No, ja na dzisiaj już będę kończył. Starczy łapania. Parę okonków się udało złapać. Małego szczupaczka jako przyłów. Myślę, że powinno się to Wam fajnie oglądać. Nie zapomnijcie zostawić łapki, suba, jeżeli chcecie być na bieżąco z naszymi wypadami. No i cóż, do następnego. Trzymajcie się. Elo, niech moc będzie z Wami.